Rupis to nie jest wcale dużo.
Ile?
O, nawet chyba nie, nawet poniżej chyba 10 koła.
10 koła? 20 koła? Tak?
Kurwa mać, przepierdalam siano.
Właśnie wtedy pierwszy raz się poczułem milionerem, bo wymieniałem ten dolar.
Patrz, mogłem wybrać kurwa One US Gold na ten bonus buy.
Co jest, no.
Patrzcie kurwa, 400
Kurwa,
Teraz to jest.
oddało. A nie widać już.
przepierdalam wszystko.
Czy Natan pije? No najebany już jest.
Kurwa mać. Nie mam bezalkohol... Ej, czy picie bezalkoholowego drinka jest męskie, czy nie?
Nie.
No tak średnio.
Zobaczyłem twoją minę, <laughs> kurwa, i mi się głupio zrobiło.
Mina zgorzkniała. Mina... Miałem taką minę, jakbym był menelem i ktoś by mnie pobił na dworcu. To była moja mina.
<laughs> Jak zobaczyłeś, że piję drinka bezalkoholowego?
Tak, tak. O kurwa, już mi się odbija. I czemu tu tyle mrówek jest?
A nie pierdol.
Czapka dojebana? To moja czapka. Ja ją zrobiłem, jak byłem w Finlandii.
Ale co, kurwa, zazdrościsz?
I ty chyba zazdrościsz, że Ej, ale musisz mi oddać.
<laughs> Trochę tak. Jak, kurwa, tak jak wygram... A dobra, <laughs> kurwa, jaki zakład?
Co jak wygrasz? Już i tak zostawiłeś, kurwa, MacBooka u mnie na Melinie. <laughs> Więc wiesz. <coughs> Będzie dziś gips? Nie. Orientowałeś się, ile potencjalnie ci grozi od siatki za kasyna? Orientowałem się. Aktualnie zero, tylko grzywna, więc tak się po prostu śmiejemy, że do odsiadki, ale no tylko grzywna.
Ja ci pożyczę jak trzeba. Powiesz, że na Wawadzie nie płaci.
Nie, ale to jest tylko grzywna, no. Za to co ja robię, to jest tylko grzywna. Dobra, ja bym już poszedł.
Czekaj, tylko skończę ten 5 slotów jeszcze.
Siedzisz, debilu, przy krzakach i kurwa się dziwisz, że mrówki są. To jest znak.
Coś tam jest.
Znasz Sortała Folsom Prison? Tam chodzą właśnie takie karoluchy. I to jest znak, żebym jutro zagrał tam. A w ogóle jutro zapraszam wszystkich 4000 pelyny giveaway na stream. Od Wawady. Nikt ci tak nie da jak Wawada. Dobra. Ja bym najebał jakiegoś chama i wyruchał jakąś kurwę.
Ale męską czy damską?
Co?
Męską czy damską?
Obojętnie, dziura to dziura.
Szacunek.
Co? A ty czemu nie zjadłeś ciasteczka?
Zjadłem.
Daj mi spróbować jeszcze trochę. To jest lód, nie?
No nie, nie, to jest... Nie wiem co to jest, tak.
Dobre nawet. Dobra, płacimy?
Czekaj, idę się do łazienki. <laughs> O, nie, ale teraz serio. Ja zapłacę, bo przegrałem, ale muszę do łazienki.
Ja też do łazienki muszę. Gdzie jest ubikacja?
Serio. Ale nie powiedziałem o łazience, zanim powiedziałeś, żeby zapłacić.
No, ja też.
To idź do łazienki zapłać.
To poczekaj, tylko nie wołaj ten.
Nie, poczekaj na nas, żeby nie zabrali plecaka.
Debil. Debil.
Dobra, ja to biorę plecak i wypierdalam stąd.
<laughs> Idę się wysikać. Gdzie jest kibel?
Co?
Gdzie jest kibel?
W tych krzakach właśnie tutaj. Nie, żartuję. Zapytaj tamtego Punjabi czy chuj kto tam.
Dziaba, kurwa?
Nie wiem, kto tam jest.
To za imię pedalskie.
<clears throat> Grzywna 20 stawek dziennych tego, co zarobisz przez okres slotu.
Nie wiem, gdzieś tam.
Pamiętaj o kurtce? No ale mówię ci, że ja dopiero kurtkę wyślę ci jak będę ten, jak będę w Polsce. Poza tym ludzie, którzy tam czytają te artykuły, to zupełnie nie jest tak. Zupełnie nie jest tak. Gdybyście wiedzieli, jak wygląda prawo w Polsce i jak łatwo można to ominąć i jak, <laughs> jeżeli masz pieniądze, jak łatwo jest w ogóle w Polsce funkcjonować i być ponad prawem, to byście się kurwa zdziwili. No ale to masakra, to jest po prostu masakra. To nie mogę za dużo mówić, ale jak już teraz będę ostatni raz w Polsce, to wam wszystko wyjaśnię, jak wrócę na Maltę, już po prostu nigdy nie będę w Polsce. To wam wszystko wyjaśnię, jak działa cały system prawny w Polsce i jak można dużo zrobić, jeżeli ma się pieniądze. Okej? Bo na razie to wiesz, <laughs> jeszcze nie chcę być zwinięty z lotniska. <laughs> Gipsik wjechał? Nie, ja bezgipsowym. Chyba dzisiaj. Nie wiem, zobaczymy, może... Zobaczymy. Ja nawet nie mam gotówki. <clears throat> Będą dzisiaj biegi na krótkie dystanse? Nie wiem, bo nie chce mi się kurwa nosić tego plecaka, rozumiesz? To muszę zmusić Natana, żeby to nosił. Ale będzie to łatwe. Ile dzisiaj było wpłacane na kasynko? Nie, tylko 200 dolarów. A 7 tysięcy euro było od kasynka, no ale nie wypłaciłem nic, bo przegrałem. Zagadaj do gruby. Kiedy produkty moje będą w sklepach? Koniec października, początek... Sorry, koniec października, koniec października. Będą już w sklepach. Dobra, zawijam się stąd, kurwa. Jutro ile cash? Jeszcze nie wiem. Zobaczymy. Z kim robisz to vape? Voom. VOOM. Zobaczcie sobie, jaka to jest firma. To nie jest tak, że ja... Już mówiłem to, ale powiem, powtórzę jeszcze raz. To nie jest tak, że ja zamawiam kurwa kontener vape'ów, snusów i podów z Chin i liczę na to, że oszukam Chińczyków, tylko to jest, stoi za mną firma międzynarodowa, która jest na giełdzie, więc ja nie mam czego się obawiać. Kto jest właścicielem ten całej Wowady? Rosjanie. Sigma. Sigma. Rosjanie. Sigma. Nie palę petów, ale ciebie się zamówię. I bardzo dobrze, uzależnij się i zamawiaj co tydzień albo co 2 dni. Na takich klientów właśnie liczymy. <clears throat> Dobra. Wypierdalam stąd, kurwa. Nie chcę już tutaj być.
O. Już jesteś? Ty się grasz? Chcesz nosić ten backpack, czy ja mam nosić?
Ja ponoszę.
Ja poniosę? To zakładę go. Uciekam stąd, nie płacę. Uciekam stąd, nie płacę.
Kurwa, uciekniesz bez plecaka.
Ale musisz wstać, muszę ci założyć go.
Pomożesz mi? Bo ja teraz sobie...
Tak. Czekaj.
Wiesz, ja muszę trochę ten... się odegrać, nie? O kurwa.
Ciężka sprawa, nie?
Ja pierdolę, dobra.
Czekaj, chodź tutaj. Sorry, sorry. Daj mi tutaj go. Hmm?
Kurwa mać.
Mówię, że przyciszył trochę.
Ale kurwa, no gram. Jak bez dźwięku grać?
A ja bym też poszedł jeszcze do łazienki. Mogę na chwilę iść do łazienki jeszcze?
Idź.
Pójdę, dobra?
Idź. A ja sobie mogę zagrać jedną?
Możesz sobie zagrać.
To jest w sumie twój stream, kurwa.
Start, start, pierwszy bieg 60 metrów. Zaraz wracam, tylko pójdę do łazienki. Zaraz wracam.
Dobra, jeden sobie kurwa zrobię bet. All-in kurwa zrobię w sumie. Jak coś, to ja nie jestem jakiś taki, bo ja wiem, że to wygląda, jakbym był uzależniony. Ale to po prostu tak wiecie. For fun gram. Odkuć się chcę po prostu, bo przegrałem trochę dzisiaj. Kurwa jebana.
Halo?
Wygrałeś coś?
Co?
Wygrałeś coś?
Nie, w kiblu chciałem grać, ale nie miałem zasięgu.
To nie ma zasięgu, no.
Zasięgu nie miałem.
Chujowe kible, nie? Najgorsze kurwa na świecie. Kurwa, no i się zalagowała. Ja pierdolę. Ej, zjesz może to, jak już kupiłeś całe? Zjesz kurwa to do końca? Mega chujowo tak zostawiać jedzenie, wiesz?
Jestem już pełny.
Dobra, ostatni raz spróbuję. Za wszystko. Ja obstałem, że dychę teraz wygram.
Co grasz? Sugar Rush? Nie, Sweet Bonanza.
Sugar... Nie, nie, nie. Sweet Bonanza. O chuj. No się chuj. O cię chuj. Ja pierdolę. Kurwa, gorzej być nie może. Kurwa i dawaj teraz. O, jeszcze free spinsy mam. Dobra, ostatni raz gram, już nie będę grał. Nie będę grał bez streamów już. Kurwa mać. Nawet na zero nie będę. Dobra, niebieskie teraz. Kurwa. Kurwa mać. Dobra, ostatni raz.
Dobra, jak wygram teraz piątkę, to tak.
Tu płacisz.
I zapłaciłeś?
Jeszcze nie czekam. Ej, ja za każdym razem jak wychodzę gdzieś, ten gościu chodzi z tymi różami.
Racja, racja.
<laughs> Szymon, mam pytanie.
Racja, racja. No.
Nieosobiste. Czy ty jesteś lekko pijany?
Jestem najebany już.
Tak? A tak od 1 do 10 stopień najebania?
7.
7? No to...
7, ale leciutko 7, takie 6, 9.
Okej. <laughs>
<clears throat> Jest takie 6, 9. A zamówiliście rachunek?
Jeszcze nie, bo nikt nie łazi.
Sorry, sorry boss.
Wymówki.
No jeszcze nie, jeszcze nie, ale zaraz zamówimy, nie?
<laughs> Ale zaraz muszę do łazienki znowu.
Can you have the bill?
Kurde, sikać mi się coś zachciało.
Byłeś przed chwilą.
A tobie się zachciało?
Co?
Byliście kurwa przed chwilą, ja was czekałem. Teraz już nie ma.
Kurwa, i przejebałem przecież pieniądze wszystkie.
Nie przeze mnie, bo było po 200 dolarów i tyle.
Nie, to kurwa przez kogo?
Ja do niczego nie zmuszam. Tu, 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 tu. Wiesz, jaka cena vape? Zależy, o którego vape'a pytasz. Jeżeli pytasz o tego 15 tysięcy buchów, to w zależności ile byś chciał zamówić. Jak jednego, no to pewnie będzie, nie wiem, z 60 zł. Jak 1000 czy 2000, tak jak tam już mam te pierwsze zamówienia, no to mogę ci zrobić nawet po 30, 36, 37 zł. 2 miliony sztuk? No to po 35 zł ci mogę zrobić. <clears throat> Tu, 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 tu. Why to me? This one, this guy is paying.
<laughs>
You asked, because you asked for it.
What?
Because you were the one who asked for it.
Ah, oh, of course, of course. 250 euro wyszło.
<laughs>
Niestety. Niestety, 250 euro wyszło.
Karta, okay.
Muszę zrobić.
Trochę jest, nie?
Card.
Okay.
Po 36 to ja mam, ale nie rozumiesz tego, że moje vapy są najlepszej jakości, nie ma czegoś takiego na rynku, jakie ja mam. Ja współpracuję z WUM-em. Nie ma lepszego niż ja będę miał. Zresztą, no spróbujecie, to zobaczycie.
No, so good. Thank you, bro.
No. Tak samo jak z koszulkami. Gościu zamówił ode mnie dwie koszulki, zobaczył, jaka jakość jest tej koszulki, on zresztą sobie dotknij. Ty, Wirex, widziałeś tą koszulkę? Nie, widziałeś. Ale zobacz, jaka to jest kurwa jakość tego.
Kurwa, to jest siera jebana.
Omacać się?
<laughs> Nie no, żartu.
I gościu zamówił dwie koszulki, mówi, że zajebista jakość i wszystko i że zamawia jeszcze.
Fajna, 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 no.
Nie wiem, czy w ogóle się bawić w sprzedaż tych vape'ów detalową, czy tylko po prostu opykać ludziom to hurtowo, bo no jest po prostu za dużo tego wszystkiego, za dużo tych przedstawicieli, za dużo tych vape'ów i no.
Ten jebany asystent Szymola nie odpisał, a pisałem już 7 dni temu. No to napisz do mnie na Discordzie, to ci odpiszę. No ale co chcesz, tylko że kurwa ja 75% osób, które do mnie piszą, chcą blika albo chcą, żebym im w czymś pomógł.
Po streamie odpiszę.
Raz na tydzień pomogę, ale kurwa, jeżeli ja bym wysyłał każdemu tyle blików, ile wy chcecie, to ja bym był na minus. W całym życiu bym był na minus. Dobra, ja bym chciał dotknąć jakieś cipy małoletniej.
Klip, klip i papa.